Nagrywanie. Siema widzowie. To jest, o kurde, ej, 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 bo mi się jeszcze nie włączyło.
Eee.
Poczekaj, nie, jeszcze nie, chyba teraz.
Dobra.
Kurde, to jest jakaś nowa aktualizacja chyba.
Lewy, prawy. Lewy, prawy, prawy sierpowy, lewy dolny.
O kurde. Ale urwał. Ach, dobre to było.
No, nieźle. Ja specjalne umiejętności bokserskie.
Ja tutaj właśnie dużo nie widzę. Przez tą dziwną kamerę.
Też. Ale urwał. Urwał trochę, ale tak.
Ale urwał.
Ale urwał, ach, dobre to było. Mało życia trochę. Ale urwał. Dobre to było. Ach, ale urwał, ach.
Aluminium ty masz właśnie w tej rękawiczkach. Aluminium.
Aluminium. I, i gol, i gol. O nie, teraz nie urwał. O kur... Dziękuję, do widzenia.
N- nawet właśnie wodę sobie otworzyć.
Teraz Dawid, chodź. Chodź, Dawid.
Nie mogę.
Okej. Widzowie, kto teraz wygra?
Pierwsza osobowa kamera.
Dam ci trochę fory. Dam ci trochę fory i nie będę używał mojego super ciosu. Chociaż mógłbym. Chyba że mnie trochę zdenerwujesz. Bo z mojego super ciosu cię pokonałem.
No ty masz jakieś super rękawiczki.
Ale nie, bo można kolor zmienić, jakbyś chciał wiedzieć.
Ja, ja chyba tracę więcej H P niż ty. No tak nie.
Poza nagrywką będę ci mógł pokazać, że, że, że zmieniłem tylko. I cios, i cios, i p, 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 p. Dam ci się trochę.
Uniki.
No co? Może spacją się podładuj, jakbyś chciał.
Co?
Dam ci chwilę. Jak spacją się podładuj sobie siłę. Dam ci czas, jak chcesz. Jesteś ostry. Chcesz? Chcesz tego? Lewy, prawy. Mogłam ci dać yy, fory. Ale ty nie. Jeszcze raz, Dawid, szybko, szybko.
Polska górą!
Polska górą! Polska górą!
O mordę. O mordę.
Lewy, prawy, prawy, lewy, lewy, prawy, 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 lewy.
Czemu ty zawsze masz pół H P, no jedno jak kurwa się mnie walisz?
Teraz nie będę taki ostry. Nie, nie będę już taki ostry. No co? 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 Pozwolę ci się uleczyć. Jak chcesz. Taki? Taki jesteś? Też? Bo masz mniej H P, jakbyś chciał wiedzieć. No i co? Co się ryjesz? Co się ryjesz? Dobra, dam, e, proszę, zabij mnie.
Nie.
Pozwolę ci teraz zabić.
Ja nie chcę fory.
Pozwolę ci się zabić, bo...
Ty tak sobie idziesz.
Yy, o, teraz. Ale wiesz, teraz ci dam fory.
No.
No, rozumiesz. Ty, ty, ty. O, lewy, prawy. Góra, dół.
Kurde.
Leżysz sobie. Lewy, prawy, góra, dół. Dół. Lewy, prawy, góra, dół. Ej, pokażę ci, Dawid. Nie wchodź na razie, nie wchodź. Nie wchodź, bo z graczem będzie się bił. Wejdź sobie w lewo, tam po lewo i tam rękawiczki, drugie od góry i tam sobie możesz, po lewo jest e, tak gdzieś na zielonym, na czerwonym i na e, niebieskim, to kliknij to, to na niebieskim i tam możesz sobie kolor wybrać.
Jest tu kobietą.
I później potwierdź, potwierdź i, i masz.
Hej. To jest.
Potwierdzaj i jest. I widzisz?
No.
I ty sobie brązowe zrób, bo tobie brązowe pasuje.
To, że jestem Wokiee Plus, to nie znaczy, bo ja tego nie wymyśliłem, tylko mój brat.
Lewy, prawy.
Bo ja tak naprawdę nawet nie jestem youtuberem.
Dobra, Dawid, chodź gdzieś indziej. Tu, Dawid, Dawid, chodź, tu. To jest wolne.
Ej. Ja się biję z jakimś dziadem. Ja nie chcę.
O, nie. No musisz go pokonać. To jest Kuba. Wygrywasz. Nie, przegrywasz. Lewy, prawy, góra, dół. Spacja, ulecz się. Ja tu będę się z nimi.
Kurde, co jest? Jakiego lwego?
Gościu mnie. Ej, Czaps dołączył. Czekalo. Lewy, prawy, góra, dół. O, Dawid, chodź. Albo nie, jednak nie. Dawid, nie. Chodź, Dawid, tu jest wolny. Nie, już nie. Ej, na sam koniec.
Ja jestem w fajnym miejscu.
Sam koniec chodź. Lewandowskiego bije. Ma taki nick.
Ty bijesz Lewandowskiego, ja biję Ronaldinho.
Gdzie jesteś niby?
Ej, ale fajne!
Gdzie? Co?
Murder Mystery.
A, to ty tak. Tak to robisz. O, a nagrywasz jeszcze?
No?
Mhm.
No może tak, no bo właśnie ja, jakbym tego nie nagrał, to by było złe. To jest hołd dla pani Eli drugiej.
Mhm.
Pani Ela druga umarła. Śmiercią tragiczną.
No.
Ze starości.
Ja muszę się trochę wyciszyć.
No właśnie nie, wy, właśnie nie wyciśnij, tylko właśnie podgłośnij, no bo ja cię w ogóle nie słyszę. A może ja nie słyszę, a was, a właśnie widzowie słyszą. No i nagle właśnie mnie nie słyszą. To już mnie właśnie bardziej prawdopodobnie niż sobie myślę.
Nie gadaj, że nagrywasz, bo, bo mój brat jest ze mną w pokoju.
O, Dawid, zginąłeś, widzę.
Śmiercią tragiczną, że... O, nie ma.
<laughs> Bo widzę, jak udostępniłeś ekran.
Nie, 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 nie wiem.
Nie wiem, że zginąłeś tam właśnie dziś. Mi się jeszcze ładuje morder. Mystery.
Jak ci się ładuje, no jak właśnie widzę, że ja umarłem.
No bo mi, ja mam loading charakter.
Ja ładnie charakter się w ogóle właśnie teraz dopiero mapa włączyła. Jestem niewinny, jak zawsze.
<laughs> A ja nie wiem, bo ja mi się jeszcze nie e, włączył morder.
Zawsze na odcinku jestem niewinny, albo, albo nawet właśnie jak jestem szeryfem, to właśnie umieram.
<laughs>
Ale jak właśnie gram właśnie poza odcinkiem, to zawsze jestem szeryfem.
Aha. Albo mi się wydaje, wydaje, albo Chapstr zmienił skina. Bo wygląda ładnie.
I... Tak, zmienił. I to bardzo.
Bo wygląda... No ładnie wygląda teraz.
No właśnie, no właśnie on właśnie, właśnie skopiował ze mnie.
Ładnie.
Przynajmniej włosy i twarz.
No, okulary. No. <laughs> A jak on się tu ubrał? <laughs> Nie, jak... Przecież to jest dalej brzydki skin.
Tobie się właśnie ciągle ładuje.
No.
Jest Adidas.
No, Adidas. Zrobiłem sobie Adidasa, no bo, bo, bo mnie stać. Stać mnie. No. O, elo. Jestem.
Chodź.
Jestem bogaty. Bo ma, jestem, mam bluzę z Adidasa. Za Robuxy. I czemu? Była tak. Ej, zmienił się ludzik, nie? Który siedzi.
No, no właśnie mówię.
I, i ta flaga wystaje za ścianę. Za ścianę.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Dzisiaj tobie tu. Do tego. Mogę, nie mogę.
Ja tu się muszę dostać, oglądałem milion filmików, jak, jak to się właśnie ludzie dostawali. Ja też muszę.
Tak.
Trzeba, trzeba właśnie mieć właśnie misia. I skakać, nie wiem co robić, wszystko robić. Co tylko da.
Wejdź na moją głowę i zobacz, co jest po, poza mapą. Widać mm, poza mapę, mapę. Poza mapą co jest. Teraz ja. Uuu, hu, hu.
Ale co to jest taka ta, ta właśnie kropka tutaj?
Ale... Jaka?
No tam, to jest ta właśnie z przodu.
E. Ej no. To jest ludzik chyba. Ludź, prawdziwy. Ludź, to jest ludź.
Nie wiem czemu, ale on mi właśnie przypomina takiego właśnie, właśnie SpongeBoba.
<laughs> Nie. Doszło, nie wiem. Morderca zabił szeryfa. Chodź, Dawid, głosować na mapinkę słodką. B of B. F B, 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 B. Dawid ładuje mapasi. Gdzie ty jesteś? Widzę ciebie. Bo uciekłeś gdzieś. Hej. A, ty tam stoisz, tam stoisz.
Co jest? Jestem niewinny. Wow.
Widzę, jesteś niewinny. No, naprawdę, niewinny jesteś.
He.
O, Dawid. Ja... O, o, o. Kurde, słyszałem.
Czy ty kogoś zabiłeś?
Nie. Jest. Wygrane. Dołączył.
Co jest? Ty to właśnie widzisz właśnie po lewo?
No czaps. Dawid, ile minut?
piętnaście?
Okej.
Jeszcze właśnie jedna runda może być. O! E. No właśnie chodź na spawna.
No. Jestem. Oczywiście.
Ja jestem szeryfem. Tylko właśnie bez pistoletu.
No. Nie słyszałem. O! Jak?
<laughs> Jak do tego doszło, nie wiem w ogóle.
Nie, nie. Już?
Co to napisałeś na czacie?
Ładuję. E, nie powiem.
A ci ja, a ci ja wiem, co powiedziałeś, bo tam pisze Dawid nagrywa.
Uuu, szeryf Dawidek. Uuu, szeryfik Dawid jesteś. Szeryfito. Dawidek. Się tu boję być. Nie, dziewczyna, dziewczyna!
Jaka?
Takie szybkie. To jest takie szybkie. Ja się boję. Dobra, kot jest czysty. Dziewczyna! Nie. Nie, zabiła mnie.
Jak, jak wygląda?
Takich ma, jak rusza się, to takim ogniem. Taki ogień ciągnie za sobą. Już ci powiem, gdzie ona jest. Ym, jest tam w takiej dużej hali. Jakby. W dużej hali jest. Takiej, nie? Wiesz. W takiej dużej hali.
Tam, gdzie właśnie można wasze, wasze, wasze klonować ludzi?
No, y, no tam. Tam jest. Wychodzi. Idzie do...
O w mordę!
Y,
Pierniczej.
o, Dawid, Dawid, Dawid. Chodź. Tam, tam.
Kurde, ja za Jezus wie, że nie żyje.
Czemu dwie osoby wyglądają właśnie tak samo, tylko są dziewczyną i chłopakiem?
To pewnie e, mąż i żona.
To się może źle skończyć.
No, rozwodem.
<laughs>
<laughs>
Miałem na myśli coś innego, ale, ale właśnie rozwód to, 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 to jest właśnie
No, bardzo fajne.
tym bardziej jak oni mają właśnie, nie wiem, właśnie, właśnie z piętnaście lat.
No, na pewno. Nie no, czternaście mają. O nie, szeryf idzie do niej. Szeryfito.
On się kampuje.
No.
Kapusz. <laughs> Ale, o kurde, mordę.
Kurde. Do starcia doszło. Do starcia. Doszło. Czekaj, panie szeryfie.
O kurde. Jest, jest właśnie ślepym za... I jak to się mówi, to umrze, to umrze i trudno.
Eee. <laughs>
W ogóle właśnie nasz kolega się chyba właśnie cieszy, że jest na filmiku.
Wesoło.
A ja ten filmik kończę. Teraz.
No.
Czekaj, gdzie to zaklikał?